Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Co słychać u? I dzisiaj, kochani, zajmiemy się tak. Po pierwsze, tutaj jest moja samica blondyny. Dawno jej nie widzieliśmy, więc trzeba będzie zobaczyć, co u niej słychać. Następnie pokusiłem się o pokazanie Wam moich skolopendr, bo widziałem w komentarzach, że jesteście ciekawi, co się u nich zmieniło, więc zobaczymy też skolopendry. Następnie, moi drodzy, tutaj jest terrarium ze stegodyfusem, tylko nie pamiętam jaki gatunek. W każdym razie to jest mały pająk właściwy, który siedzi sobie w tym miejscu. Nakarmimy go i może się uda coś nagrać. No i tutaj pewnie kojarzycie te terraryjka. Siedzą w nich dwie samiczki Chilobrachys S P Electric Blue. Też, też Wam pokażę, co one tutaj wymyśliły. W sumie wygląda całkiem nieźle, jak na dwa tygodnie po przeprowadzce. Dobra, tyle jeśli chodzi o wstęp, zabieramy się do roboty. Theraphosa blondi, czyli ptasznik Goliat. Moja samiczka siedzi w tym terrarium. Otwórzmy, to może będzie widać coś więcej, aczkolwiek raczej nie. No i tak, nasz potwór siedzi sobie pod tą korą, dokładnie tam na lewo, więc nie wiem, czy uda się w jakiś taki nieinwazyjny sposób ją wygonić. Dobra, zaatakowała pensetę i to całkiem <laughs> bardzo, słuchajcie. Chyba jej po prostu wyjmiemy ten korek, wiecie? Też bardzo dawno jej nie widziałem, więc przyda się sprawdzić, jak ona się ma. Dobra, jeden korzeń jest i teraz wyciągamy najważniejsze ziomy. Wyciągamy dach domku naszej blondyny. Może go nie będę wyciągał, tylko po prostu przesunę. No więc nasza samica jest zbyt agresywna, żeby ją szturchać pensetą, więc musimy ją szturchać bambusowym patyczkiem. Wow, ale ty jesteś gigantyczna. O. No można powiedzieć, że Blondi jakby się rozciągnęła, to już by była wielkości mojej dłoni. A jak już tak stanęła, to możemy w zasadzie ją zmierzyć. No więc słuchajcie, tak. Rozstaw wynosi około siedemnastu centymetrów, a długość ciała, to z drugiej strony, bo mam pękniętą linijkę, a długość ciała, kochani, jasny gwint, to jest siedem centymetrów ciała, czajcie? To bydle jest potworne, naprawdę. Dobra, dużo. To w takim razie zapędźmy cię do twojego terrarium z powrotem. Ale ty jesteś ogromna. Szkoda, że tak często jest ukryta, wiecie? No niestety, głównie moje blondi siedzi w kryjówce. No, wrócisz do siebie? Wiem, że ci się to nie podoba, ale myślę, że ostatecznie w twoim terrarium będzie ci lepiej niż na biurku. Nie wiem, czy słyszycie, jak ona rusza odnóżami, ale chodzi o to, że ten pająk jest tak wielki, że po prostu chityna szeleści, kiedy on się rusza. Ale bydle, patrzcie tylko. No, a kurde.
No, wracaj do siebie, baby. Wow, jest wielka, przyznajcie. No, także w dzisiejszym odcinku rozwaliliśmy terrarium blondynie, za co pewnie zostanę zlinczowany w komentarzach, ale spokojnie, patrzcie. W tym momencie domek jest jak nieruszony. Następnie wciśniemy jej ten korzonek i gotowe. Terrarium jak było, tak jest. Jedyne co, to bym jeszcze jej dolał po prostu wody prosto z butli. Blondynie dziękujemy i przechodzimy do kolejnego pająka. Następnie Stegodyphus, moi drodzy. Jego gniazdo jest tutaj i martwię się, że jak otworzę szybkę, to on się wystraszy i już nie będzie chciał nam zapozować ani nic zjeść, ale może się mylę i wszystko będzie dobrze. Wystrój tego terrarium wygląda w następujący sposób. Jak widzimy, zasadziłem trzykrotkę i ona rośnie, natomiast pewną nowością w tym terrarium są te dwie szczepki kaktusa, który ostatnio mi spadł z parapetu i się trochę <laughs> rozwalił, więc stwierdziłem, że dam je tutaj do tego torfu, no bo w tym terrarium panuje relatywnie niska wilgotność. No i zobaczymy, czy się przyjmie. A jakby kogoś zastanawiało, jak wygląda kaktus macierzysty, to wygląda tak. Strasznie dużo tych odnóg mu nawyrastało. No doniczka trochę mała, przyznaję, ale rośnie tu skubany. Rośnie. I zauważyłem, że im mniej, im mniej go podlewam, tym bardziej rośnie. Jak się przykładam i staram się go jakkolwiek podlewać, to wtedy nie rośnie. Ale dobra, to nieważne, bo to nie program o kaktusach, a o pająkach. Widzimy resztkę starej wylinki, ale nie będziemy jej teraz wyrywać, bo po prostu wystraszy pająka jeszcze bardziej. A mi zależy na tym, żeby tak bardzo delikatnie tutaj poruszać tą pajęczyną. Co ciekawe, powiem Wam, że ten Stegodyphus ma podobną pajęczynę do Eresusa, czyli taka, nazwałbym to kudłata, biała strasznie, gruba i mega klejąca. Wychodzi, wychodzi ziomy. Co, damy radę go jeszcze bardziej wywabić? O, może się uda. O, wyszedł jeszcze bardziej, najlepiej. Dobra, słuchajcie, postaram się go wywabić tak mocno, jak potrafię i wtedy podamy mu tam świerszcza. Jak on sobie fajnie w ogóle, słuchajcie, tutaj pajęczynę od góry zrobił. Aż muszę zmienić kadr i wam pokazać. Widzicie? Cała powierzchnia sufitu jest w pajęczynie. Ale sobie zrobił sieć komunikacyjną. Dobra, próbujemy ze świerszczem, bo widzę, że pająk jest rozochoczony, więc myślę, że jest szansa na powodzenie. Natomiast boję się, że jak on złapie tego świerszcza, to momentalnie ucieknie do gniazda. Ło, chwycił, wyrwał, patrzcie, trzyma. Kurczę, no i co? Jak puszczę, to wróci. No nic, muszę puścić, ale może nam się uda go wygonić jeszcze. A jakby się go udało wygonić całkiem na sufit i by se siedział z tym świerszczem, słuchajcie, może to się uda. Ups. No chwyć se jeszcze, bo ci go wyrwałem niechcący.
O, jaki ty jesteś ładny, ale żem cię dawno nie widział, a tak w makro to w ogóle chyba nigdy. No ładny pająk, patrzcie jak wygląda, skubany. Trochę go wystraszyłem i puścił świerszcza, natomiast to nieważne, bo on sobie i tak dokończy zaraz jedzenie, a chciałem wam pokazać, jak wyglądają oczy tego rodzaju. No więc wyglądają w ten sposób. Co możemy stwierdzić po budowie takich oczu? No na przykład to, że pająk nie poluje aktywnie za pomocą wzroku, bo tak dobrze rozwinął sposób ataku za pomocą sieci, że po prostu te oczka mogą być małe, bo nie są aż tak istotne w jego przypadku. Wypchnę go trochę do góry, to może jeszcze odwłok z bliska zobaczymy. Wow, patrzcie tylko! Dobra, wydaje mi się, że widoki jak do tej pory mamy całkiem niezłe, to żeby nie zwalniać tempa, przechodzimy do skolopendr. Tylko zepchnijmy pajączka do swojego domu, żeby już się tak biedny tutaj nie stresował. Idź, wcinaj, wcinaj, niech ci wyjdzie na zdrowie. Strasznie się Redżi dobijała do terrarium, żeby ją wypuścić. No to masz, Redżi. Patrzcie, jaki bydlak. Jaka długa Regita. Dziewczyno. Ale już jesteś klucha. Może nie jakaś taka turbogigantyczna, no ale patrząc się na to, że przez rok urosła u mnie, no kurde, chyba z pięć razy. Zobaczcie. Kawał pytona. Niedługo to będzie pani, która jest zdolna do reprodukcji. Ale jeszcze. Myślę, że jeszcze z roczek potrzebuje. Natomiast myślę o tym bardzo intensywnie, więc może kiedyś doczekamy się jakiegoś potomstwa po tej pani. Może, może. No dobra, Redżi. Zabieram cię z powrotem do terrarium i patrzymy na skolopendry. Niechaj pierwsza będzie Scolopendra subspinipes, czyli to ta, która występuje w Tajlandii. Znaczy ten konkretnie osobnik występował w Tajlandii. Ło, dobra. Tu jest bydlaczek, słuchajcie. Zanim ją wystraszymy, bo to by było nieroztropne, ja jej dam karaczana. Bo jest szansa, że jak dam jej karaczana, to ona sobie go będzie konsumowała, a my się do niej zbliżymy. Samiec dubi. Na początku samiec szturchnie skolopendrę czułkiem, żeby skolopendra już wiedziała, że coś się święci. No, skolopendro. Skolopendry mają tak, że trzeba je aktywować. O, piękny atak, słuchajcie. Ja, ale normalnie bez zastanowienia. Jak się w niego wgryzła. Kurczę, no skolopendry mają taką naturę, że się lubią chować, więc nie wiem, czy nam się uda to nagrać tak, jakbym chciał. Ale może się uda, słuchajcie, od drugiej strony. O, patrzcie, jak się wgryza w niego. O, patrzcie, widzicie helicer? Ona normalnie go przebija na wylot przez pancerz. Chyba nie zobaczymy, słuchajcie, helicer. Ale możemy zobaczyć, jakie fajne ma czułki długie i czerwone. Ta normalnie się w niego wgryza, jakby miesiąc nie jadła. A jadła tydzień temu. Dobra, słuchajcie, odpuszczamy jej, bo widzę, że jest zestresowana i chce się schować pod swój kamień. Chciałem ją zmierzyć, ale no nie mamy jak, także zmierzymy sobie ją następnym razem. Odkładam korę.
Słuchajcie, urosła naprawdę już z dwa trzy razy, odkąd ją mam, a wiem, że ona może być jeszcze większa. Także wydaje mi się, że może będziemy jej niedługo jakiś nowy pojemnik załatwiać. No bo tak patrząc się już na jej długość, to pewnie ma z dwadzieścia centymetrów. Pojemnik ma czterdzieści, no to moglibyśmy jej dać już coś większego, nowego. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie film z nowego terrarium dla skolopendry. Zobaczcie, jak pięknie skolopendra się złożyła w pół, żeby jedną stroną ciała sobie trzymać karaczana, a drugą stroną ciała go konsumować. Dobra, ziomy, wydaje mi się, że zrobiliśmy dobre makro tej skolopendry, a ona, tak jak poprzedniczka, już się niecierpliwi, żeby się gdzieś schować. Bo ona wie, że gdzieś tu się zawsze chowała, ale niestety nie wie gdzie. No nie ma się co dziwić, bo jej wszystko tutaj poprzekładałem. Odłożę jej ulubiony kamień na miejsce. Ona teraz siedzi tutaj pod korą. Natomiast docelowo ona sobie wróci pod kamień, bo to właśnie tam jest jej miejsce, gdzie się czuje najlepiej. Dobra, lecimy do ostatnich pająków na dziś. Dwa szkiełka dla Chilobrachys S P Electric Blue. Co my tu widzimy? No więc tak, lewy pająk w ogóle totalnie nic sobie nie urządził tutaj na zewnątrz. Jest jak było. W zasadzie to tam widzimy tylko taki lekki bunkierek. Natomiast tu sytuacja wygląda diametralnie inaczej. Bardzo mi się podoba to, jak sobie samiczka urządziła tą górę. No spójrzcie. Wygląda to naprawdę fantastycznie. No i co? Zejdźmy niżej. Czy coś tutaj będzie widać? Dół tego bardziej zapajęczynowanego terrarium wygląda tak. No jak widzimy, pająk coś tu zaczął kombinować. W tym miejscu w zasadzie go prawie nie było. No tył też wygląda spektakularnie jak dla mnie. No, oba pająki zrobiły sobie miejsce do siedzenia w tym miejscu, ponieważ tutaj po prostu przechodzi kabel grzewczy, więc to było oczywiste, że pająk wybierze to miejsce, gdzie jest najcieplej. No jak widzimy, on sobie tu zrobił jedną komorę, tu sobie zrobił drugą komorę, z której w zasadzie nie korzysta, ona dochodzi tak dotąd. Także jego główna komora jest w tym miejscu. No jak widzimy, ciągnie się ona aż odtąd dotąd, z czego tak naprawdę to pająk siedzi dotąd, bo dalej cała reszta to jest taki bunkier, chyba żeby się czuł bezpiecznie, że nic mu tam nie wejdzie od boku. Także tak wygląda to lepsze terrarium, a w tym mniej zapajęczynowanym sytuacja wygląda tak. No tutaj pająk zrobił sobie gniazdo z drugiej strony, a siedzi z drugiej strony, ponieważ kabel grzewczy dla tego terrarium przypada w tym miejscu, a dla drugiego terrarium przypada w tym miejscu. Dlatego właśnie ta różnica. No i co? Chyba kończymy na dzisiaj, kochani. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i że nie przynudzałem za bardzo. Bardzo proszę, zostawcie łapkę w górę pod filmem oraz napiszcie jakiś komentarz dla statystyk. Z kwestii informacyjnych, słuchajcie, na sobotę przewidziałem karmienie węży, więc film będzie fajny, bo tych węży też już trochę mam, co by nie było, a każdy głodny, więc bardzo spoko.
I z kolejnych informacji, no pamiętajcie, że w dalszym ciągu sprzedaję kalendarze na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i nie tylko, różne gadżety, także możecie sobie zajrzeć na ptaszniki zająca kropka com, a ze starym kalendarzem możecie zrobić coś takiego. Spójrzcie sami. Ten plakat pająków ma wymiar osiemdziesiąt na sto. Czujecie? Ogromny plakat, naprawdę. Można tak zrobić sobie ze starym kalendarzem, albo kupić nowy i zrobić tak z nowym. Jak chcecie. To tyle, trzymajcie się, na razie i hej.